Kolejna część Deadpoola jest obecnie prawdopodobnie jednym z najbardziej pożądanych filmów. Od dawna tematem przewodnim a propos tej produkcji jest pytanie, czy będzie ona w Marvel Cinematic Universe, czy dalej w uniwersum X-Men. Ostatnie wypowiedzi osób odpowiedzialnych za tę serię z pewnością dużo nam mogą o tym powiedzieć. Beautiful Halo to zagraniczny sklep, który oferuje dziesiątki tysięcy ubrań ze świetnymi wzorami. Czy to związane z Marvelem, czy z waszym ulubionym anime, na 100% znajdziecie coś dla siebie. A z naszym linkiem promocyjnym dostaniecie zniżki nawet do 70%. Deadpool jest uwielbiany przez fanów kina za humor i samą postać, jaką reprezentuje Ryan Reynolds jako Wade Wilson. Seria zaczęła się świetnie sprzedawać, co pokazują wyniki w box office, według których pierwsza część zarobiła ponad 700 milionów dolarów, odliczając budżet. Drugi film zarobił już mniej, bo trochę poniżej tamtej liczby, jednak tylko ze względu na większe pieniądze zainwestowane w tę produkcję. O dopełnieniu trylogii pojawiły się newsy już podczas produkcji drugiej części, co ostatecznie zostało anulowane ze względu na wykupienie Fox przez Disneya. Po tym wydarzeniu internet zaczął zacierać ręce na wcielenie Deadpoola w Marvel Cinematic Universe, co sam przyznał dyrektor generalny Disneya Bob Iger. Tym bardziej fani byli zafascynowani przez fakt, że ta sama osoba powiedziała, że są w stanie zatrzymać Deadpoola jako film dla dorosłych tak długo, jak widzowie będą otwarcie wiedzieli, czym jest postać grana przez Reynoldsa. W grudniu 2019 roku sam Ryan powiedział, że kolejny film z Deadpoolem w roli głównej jest przygotowany przez Marvel Studios. Pokazało to też, że Wade Wilson dalej będzie grany przez odtwórcę nieszczęsnej Zielonej Latarni. Ostatnia wiadomość od Roba Liefelda, czyli twórcę samej postaci Deadpoola, może trochę zepsuć marzenia wielu fanów MCU. Od Roba wyszły m.in. X-Force czy też sam Deadpool, a także jest współzałożycielem jednej z czterech największych wydawnictw komiksowych w Ameryce o nazwie Image Comics. Liefeld jest znany też z tego, że nie owija w bawełnę, a temat dzisiejszego filmu jest tego idealnym przykładem. W ostatnim wywiadzie dla Inverse przyznał, że nie podoba mu się, w jaką stronę idzie MCU, mimo tego, że sam jest fanem twórczości Kevina Feige i Marvel Studios. Nie jestem wielkim fanem obecnego planu Marvela. To jak dotąd pierwszy raz, gdy pytam się: hej, Feige, czy ty masz w ogóle jakiś plan? Twój plan to Eternals, Shang-Chi i Czarna Wdowa? Wygląda na to, że zdaniem Roba postacie wprowadzone przez Marvel w czwartej fazie są po prostu zbyt anonimowe w porównaniu do poprzednich twarzy Iron Man, Kapitana Ameryki. Nie najlepszym jest też znak, że Marvel niemalże stracił Spidermana, kiedy ten miał być twarzą MCU po Tonym Starku. Marvel pozamykał wiele drzwi, Chris Evans się pożegnał, tak samo jak Robert Downey Jr. Czarna Wdowa rzuciła się w przepaść. Plus niemalże stracili Toma Hollanda na rzecz Sony.
Do tego według niego największym problemem Marvela odnośnie trzeciej części, a także dalszej części historii Deadpoola jest sam Kevin Feige. Ta seria nie potrzebuje naprawy, czego oczekują od Kevina fani fantastycznej czwórki X-Menów. Deadpool potrzebuje, by Feige odsunął się od produkcji i pozwolił Reynoldsowi kontynuować swoją pracę. Jeśli Ryan Reynolds nie robi właśnie Deadpoola 3, to tylko dlatego, że Marvel jeszcze mu na to nie pozwolił. Zdaniem Liefelda ten film nie pojawi się w ciągu najbliższych nawet 4 lat, a to nie jest dobre dla samej produkcji oraz postaci, która ostatnio na wielkim ekranie pojawiała się w 2018 roku. Oczywiście w najbliższym czasie prawdopodobnie dostaniemy więcej informacji na temat Deadpoola, więc zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić tych właśnie newsów. A wy co sądzicie o tej całej sytuacji? Kiedy zobaczymy nową część przygód Wade'a Wilsona? I czy znajdzie ono swoje miejsce w MCU? Dajcie nam znać w komentarzach. A po więcej szybkich newsów zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, jak i na nasze social media, jak zawsze podane w opisie.